Cześć, tutaj Majkel. Postanowiłem ukraść kanał xdeuszowi, bo czemu nie?
E, Majkelku, ale co ty robisz na moim kanale?
O cholera, czy to Freddy Adrian?
Or, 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 or. Dobra, stop. A więc cześć, jest tu xdeusz.
I Michael?
Chcielibyśmy wam opowiedzieć na temat y, historii IShowSpeeda. Ostatnio działo się bardzo dużo w jego życiu. Na początku ten klasterkowy ból głowy, a później jeszcze ta sytuacja, która wyciekła z live'a.
O której dzisiaj powiemy?
Trochę.
Niedawno IShowSpeed robił live'a, gdzie grał w FNAFa. Wystraszył go um, jumpscare Chiki. I no i zbyt, zbyt źle zareagował, źle zareagował. Zeskoczył z krzesła i zaczął robić dziwne ruchy, mówiąc fuck you, Chica. I wyskoczył mu z rozporka no, no mięso.
Chica. Oh shit, it's dick up in you, baby.
Chica? What happened to you?
Oh my god.
You look awful.
Oh my god.
No i następnego dnia lub tam dwa dni po y, sytuacji IShowSpeed zrobił kolejnego live'a, gdzie pod koniec wszedł na stronę Omegle i spotkał tam y, niejakiego Polaka, który zaczął na początku właśnie żartować sobie z jego przyrodzenia i następnie zaczął go wyzywać o to. I IShowSpeed y, wybuchł y, złością i smutkiem i y, miał się.
Wybuch. Coś podobnego do Etyki, tylko że ma IShowSpeed. I jeszcze tego nie zrobił. Mam nadzieję, że sprawa się wyjaśni i IShowSpeed dostanie przeprosiny, które zasługuje. Od swoich fanów, od Polaka.
To jest, to jest niebywałe, jak jeden błąd może zniszczyć karierę. Po tylu, ilu z, tyle zrobił dla swoich fanów, a zrobił jeden błąd i wszyscy o tym zapomnieli.
No nic, to dzięki, to na tyle.
Dzięki wielkie, to na tyle. Módlmy się za Speeda i
I hashtag savespeed.
dokładnie. Do widzenia.
Państwu.
To się nagrywa?
Kebab.
天上太阳红呀红彤彤的，心中的太阳是毛泽东哎。